Dzień dobry wszystkim, z tej strony kanał Agro Młodzi. Dzisiaj już 10. filmik serii Sąsiedzi zza Płotu. Dzisiaj rozpoczynamy zbiór siana na kiszonkę, właściwie siano kiszonkę. Wykorzystamy sobie przyczepę samozbierającą i będziemy sypać na tamten silos nowo postawiony. Ogólnie po żniwach był do mnie kupiec, który chciał kupić Władimirca. No ale jak się już domyślacie, skoro stoi na podwórku, no to nikt go niestety nie kupił. No trochę za niska cena. Chciałbym jednak za niego więcej. Więc no może ktoś inny go kupi. I też uzgodniłem z takim jednym gościem z wioski Zdziechów. Niedaleko, tak 40 km stąd. Znaczy wioski to już, no wsi. I pojadę do takiego jednego gościa oglądać kosiarkę rotacyjną. Zobaczymy, czy udałoby się, kurczę, kupić. No fajnie by było kupić, bo jednak tą moją starą kosiarką, no to jednak to nie jest robota, tylko no po prostu tym się już nie da robić. To jest stary sprzęt, mały, mało wydajny, więc teraz już potrzebuję jakiejś lepszej kosiarki. Też dużą łąkę mam, więc chciałbym jakąś lepszą kosiarkę. Dobra, jedziemy. Trochę ująć pewnie będzie, więc no będzie ciekawe, już mamy lipiec. No i w przyszłym miesiącu, już tak za tydzień, dwa, powinniśmy zaczynać kosić pszenicę, owies. Bardzo ładna pogoda teraz jest. O, tutaj pewnie jakaś też pszenica, ale to już coś się sieje we wrześniu. Ja jeszcze też jedną skosiłem, ale to tam tak to było to na małe, malutkie pole takie, więc to tam nie wyszło tego dużo, tam nawet nie, <laughs> i nawet tona nie wyszła, więc <laughs> bardzo mało. No i tak to się nic więcej nie działo. No i tam kosiłem tylko tą łąkę, nie? Teraz znaczy ja przetrząsłem i sąsiad mi teraz zgrabia. Dobra, ustąp pierwszeństwa. Dobra, jazda. Jedziemy. Jestem ciekaw, ile mi wyjdzie tej kiszonki. Pewnie nie za dużo, chociaż tam specjalnie taką dużą trawę zostawiłem, taką wypasioną wielką, żeby tego było dużo, no ale... Nie wiem, zobaczymy. O, tutaj już widzę, że sąsiad trochę mi tam pozgrabiał, dobra. No to tak, uruchommy ten sprzęt. No dawno tej przyczepy nie używałem, muszę przyznać. Działa, działa, dobra, no to jedziemy, zobaczymy, jak to będzie szło. Dużo tutaj widzę wałki porobił, ale to mi nie przeszkadza, bo tu jest dosyć duży taki tego. Spory jest ten podbieracz. O. No, dobrze jest.
Ile? Oż ty! No sporo będzie tej trawy chyba. Już mi tutaj zapełnia ładnie. No to są takie dwie łąki połączone w jedną. Kiedyś miałem jedną, dokupiłem drugą. I je sobie połączyłem. Dobra, już połowa gdzieś zapełniona jest mniej więcej. O ja się, dobra, sporo tej trawy <laughs> jednak. No to się zapowiada trochę jeżdżenia. O i to nie takie trochę. Dobra, chciałbym też wszystko pozbierać, żeby się za dużo nie marnowało. Bo sąsiad już mi tutaj zgrabił. Pewnie jakieś ujęcie ponagrywa. Czy coś, nie wiem. Jak ja, no pewnie coś tam ponagrywa. Ile tam już mamy? 90% szybko to idzie. I mamy, proszę państwa, już pełna przyczepa. Jak tutaj wygląda? No jeszcze bym mógł trochę dorzucić w sumie tam na górze, ale nie będę przesadzać, żeby też to nie było za ciężkie. Nie, no dobrze jest. Półtora przyjazdu zrobiłem. Dobra. Podniosłem, dobra, jedziemy. No to nie wiem, pewnie jakieś ujęcia zaraz padną i widzimy się, jak dojadę na gospodarstwo.
Jest bardzo, bardzo, bardzo cicho. Słońce rozpala nagie ciała. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi, ach, jak dobrze mi. Jem słodkie, słodkie winogrona. Ty śpisz w moich, moich ramionach. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi, ach, jak dobrze mi.
Dobra, pierwszy tutaj przyczepa wywalona. Opróżniona. <laughs> O, tak to powiem, bo to tak wywalona tak nie pasuje. I jedziemy z powrotem na pole. Widzimy teraz pewnie jakieś ujęcia. No i widzimy się, jak znowu przyjadę z powrotem na gospodarstwo. Dobra, kolejna przyczepa już pełna. Szybko to idzie. A tu sąsiad chyba sra. <laughs> Nie wiem, co tam się dzieje. Dobra. Druga przyczepka pełna. Ujęcia jakieś wleciały. Pewnie jeszcze będą jakieś, nie wiem, zobaczymy. Teraz by się przydało idealnie tak pojechać, bo wtedy troszeczkę za silo z tego wypchałem. Ale będzie też roboty przy ubijaniu. Och. Przydałby się jakiś taki wał do ugniatania. Dobra. Zmniejszmy sobie teraz tak, tempomat. Dobra. 8,5 tysiąca litrów wchodzi do tej przyczepy samozbierającej. No, całkiem sporo. Dobra, wjeżdżamy.
I teraz tak. Włączamy. I gazu. I opróżniamy. Nawet 3 na godzinę myślę można jechać. Dobra, przesadziłem. Ach, teraz za wolno, znaczy, no. Przesadziłem, dobra. No trudno, dobra, ale i tak. Mamy tutaj opróżnione ładnie. Ile już tego jest? Pewnie sporo. No sporo wyjdzie tej trawy, naprawdę, bo czekałem na taką ładną, piękną. Dobra, jedziemy. Zobaczcie, jak tutaj ładnie wychodzi owies Matiemu. Pięknie, pięknie. Bardzo ładny. Mi też w sumie, no, bardzo ładnie w tym roku zboże rośnie, pięknie. No i bardzo dobrze, nie? Przynajmniej ładnie sypie. Dobra. Nic nie jedzie, bo tutaj taki wyjazd jest słabiutki. Już nie raz prawie kogoś trzasnąłem, a z tego co pamiętam jeszcze kiedyś sąsiad właśnie walnął w kogoś. A to jeszcze, to było dawno temu, on tam jeszcze miał... O Boże, co on miał za ciągnik? On miał C300... On miał C340, to już było dawno, dawno. Więc rozwinął się sąsiad. Ja też. Władimirca niedługo też będziemy sprzedawać. Dobra. Jedziemy, tutaj jakiś wariat. No. Będą miały co krówki jeść. No to teraz jak robimy już tą kiszonkę, to by się przydało jeszcze gdzieś na internecie znaleźć jakiś paszowóz fajny. Nie za duży. Może jakiś Polsacie, jakaś firma, nie wiem. Może coś tam jest taki. Nie wiem, albo podciągnik, nie, no bo nie ma innych. Chyba że są jakieś takie samojezdne, które są jakby ciężarówka, ale zamiast takiej naczepy standardowej ma paszowóz. No ale to na jakieś gigantyczne przecież gospodarstwa, nie? A nie na 8 krów. Czy tam 9, bo tam się urodziła jedna. To 9. A i właśnie, ja ostatnio sprzedałem mleko, zarobiłem 4000. Ale za wynajem cysterny, która przyjechała, no to 1200 T. To tam z groszem, więc zarobiłem 3000. 3, 2, no 2800. Dobra, jedziemy. Bo sąsiad tutaj nagrywał ujęcia. Łyk. Podniosłem? Podniosłem, dobra. <laughs> Na maskę wsiadł. Dobra, kolejna przyczepa. Opróżniona. Niestety tam się zakapiłem i mi powstała taka górka wielka pod koniec. Nie wiem teraz jak ja to ubiję. Może pożyczę ten wał uprawny od sąsiada, on mi tam pewnie pożyczy za... Albo mu coś w czymś tam pomogę. To się pewnie spodziewajcie jakiejś akcji.
Dobra. Jedziemy, to już pewnie ostatnia przyczepa albo przedostatnia. Bo już mało zostało. Z 4, 5 wałków maksymalnie. No więc jestem nawet zadowolony. Trochę z tego wyjdzie. Teraz jeszcze czekać, aż to się ładnie ukisi. No i trzeba będzie kupić jakiś pasowód, żeby już później robić TMR, nie? Bo słomy mamy. Słomy jeszcze będzie dużo. Na razie mam 3 belki mi zostały. Bo jakby z tamtego pola jęczmienia mi wyszło 5. A dwie już poszły do krów. Więc zużywają szybko, ale wolno schodzi, więc... <laughs> A one wtedy nie miały za dużo, więc powinno tego nie zużywać się za dużo, a najwyżej kiedyś się pożyczy od sąsiadów i tyle, nie? Zwłaszcza, że tutaj mój sąsiad ma przecież pole, które ma gdzieś 10 hektarów, więc <laughs> nie wiem, czy on tam będzie chciał na słomę to robić, czy może trochę... Czy może jakąś część na słomę, czy w ogóle, nie wiem. Bo jakby <laughs> robił, to naprawdę oj, sporo by wyszło, do końca życia by miał zapas. No, za chwilę sierpień, więc też już żniwa znowu owsa, pszenicy. Jestem ciekaw, jak mi będzie sypać. Tam trochę tych pól teraz mam, nie? To już jest sporo. No teraz jeszcze się tak zastanawiam, jak ja teraz przez tamtą górkę przejadę, jejku. Musiałem się zagapić. Nie no, trudno. A i w ogóle tego Ursusa przydało się umyć. Bo już się trochę brudny robi, chociaż ja i tak go przed tym zwożeniem czyściłem, więc i tak szybko się brudzi. Zaraz wjedziemy na łąkę. Tutaj wszędzie dookoła już takie zboża już widać, że za chwilę, tydzień, dwa max, będą do koszenia, nie? Dobra. Cyk. Działa, wszystko działa. Ursus wkręca się na obroty i ruszamy. Trawa ładnie wlatuje, no. Mimo że ja tak tej przyczepy samozbierającej używam bardzo rzadko, no to jednak sobie daję radę, kiedy ją potrzebuję. Wszystko jest tam zrobione, przegląd jest, więc co ma nie działać. Ale dużo tego, choć ej! Powinno mi wszystko chyba wejść. Nie, nie wejdzie chyba. Chociaż zależy, ile w tym przyjeździe zrobię. Jeżeli będę mieć 80... No kurde, tak na styk. Może bardzo mało zabraknąć. Tu jest 85.
Zobaczymy, zobaczymy. No. Nie, no nie starczy, już widzę, jakie tu są grube wałki. No, ale mało zabrakło. Ale mi już się nie będzie chciało po to przyjechać, nie? Tak niewiele zabrakło. No, koniec. Ile tu tego zabrakło? No naprawdę, ja już nawet nie wiem, czy to przyjechać, czy to po prostu jak zgnije ta trawa. Trochę mi jej szkoda. Bo to taki jeden ładny, gruby wałek został. Dobra, jedziemy, zobaczymy. Dobra, no to tak, przyjechałem sobie. Zabrałem tutaj to, co zostało. No tyle tego wyszło. Nawet połowy przyczepy nie ma. I wracamy na gospodarstwo. Koniec akcji z siankiem. Właściwie sianem na siano kiszonkę, o. Jeszcze tutaj to zbiorę to, co zostało, bo tutaj też zawsze trochę wpadnie. Dobra, no nie za dużo, nie za mało. Jedziemy. I wracamy na gospodarstwo. No dobra, wracamy na gospodarstwo. Parę przyczep wyszło. Tego sianka jestem naprawdę zadowolony. Trochę wam pokażę też tutaj okolice. Bo tutaj jeszcze za bardzo nie jeździłem do czasu dzisiejszego filmu. Gdzie jest łąka? A nie, byłem jak u sąsiada na tym, na sianokosach. No to wtedy byłem. Ale nie wiem, czy mówiłem, ale tutaj jest łąka Matiego. No, wjeżdżamy do połowy. Czyli do jego miasta, wsi, wioski. No to jest wieś. No, jakichś nowszych budynków tutaj nie ma. <laughs> Ale ruch jest ogromny. A tu nawet jakieś ruiny, to szkoda gadać. Nie wyburzyłem tego w ogóle, nie wiem. Ludzie tam tylko chodzą na jakieś urbexy. To co sobie powymyślali. Tu już wapno sobie widzę sypnęli, zaorane pole, szybko poszło. A tutaj jeden z sąsiadów ma Ferguson 330 stoi, wszystko. Nie ma silosa, więc pewnie ten Massey Ferguson z tą przyczepą z Ty jak to? Pokrowcem, no folia nie. No to nakrywał, wiadomo o co chodzi. Żeby pewnie nie zmokło, chociaż nie wiem. Ja na przykład swoją kukurydzę wysypałem tam, bo nie miałem miejsca, to wysypałem do garażu, nie? Sobie leży. No już nie będę... Już. Właśnie, muszę ją załadować, bo teraz dobra cena przecież jest. Dobra, to ja już sobie wysypię to. I dziękuję za oglądanie. Do widzenia.